Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Wukong. Ja jestem na streamie, jest ze mną około 10 osób i kontynuujemy przygodę. Gramy na PlayStation 5 i jesteśmy tutaj w Dolinie Rozpaczy, ponieważ tutaj przypomniało mi się, że mamy jeszcze jedną ścieżkę do ogrania. Mianowicie musimy pobiec tutaj, tym oto mostem. Nie wiem, czy jest taka możliwość, czy nie, ale most jest, więc sobie przez niego przejdę. O co chodzi tutaj z tym kablem sieciowym? Czy ja coś mam tam zruszone, czy coś? Czy tam gdzieś jakiś kot śpi na routerze i mi rusza tym kablem? Nie mam pojęcia, ale co chwilę pojawia się ten komunikat o tym kablu sieciowym. Będę musiał sobie to później sprawdzić. No dobra, przebiegłem przez ten most i doprowadziło mnie to w sumie nie wiem gdzie. Na pewno tutaj widzę obłoczek do podniesienia. Co to jest? To jest jakiś przeciwnik, który ma głaz na plecach. Prawdopodobnie tym głazem we mnie rzuci, albo on jest w ten głaz zamieniony. Nie mam pojęcia. Okej, nie był to najpotężniejszy przeciwnik na świecie. Umówmy się. Podłączono kabel sieciowy. Co jest z tym kablem do cholery? Zaraz muszę to normalnie sprawdzić. Bo mnie to wkurza. O, tu jest jakiś gostek. Pokonajmy go i zobaczmy, co z tym kablem. Uuu, za 5 stówek dostał. No. Też nie należał do najpotężniejszych. Dobra, czekajcie, zobaczymy, co z tym kablem. Dobrze. Okej, problem z kablem sieciowym chyba naprawiony. Okaże się w trakcie rozgrywki. Wbiegłem na straszne urwisko. Więc teraz tak naprawdę mamy dwie miejscówki, słuchajcie. Tam mieliśmy jedną i tu mamy drugą. Nie mam pojęcia, którą zwiedzać najpierw. Tam w sumie miałoby to większy sens, bo tam pokonaliśmy tych szczurowych kolesi.
Także czekajcie, wrócę sobie do kadzidełka i kontynuujmy jednak w tamtym kierunku, bo tam dotarliśmy, nie wiem czy pamiętacie, do tej świątyni ukrytego tygrysa, czy tam jakiegoś przyczajonego. I tam dotarliśmy właśnie też po pokonaniu tych dwóch szczurków. Ja zobaczę, czy ja tutaj po pokonaniu tych dwóch szczurków mogę otworzyć już te tutaj wrota, bo to też jest dosyć istotne. Nie. Srogość kamienia, żarliwość tygrysa. Czyżby ten tygrys wspomniany był właśnie w tej świątyni przyczajonego tygrysa? Chyba tak, nazwa by tak przynajmniej wskazywała, także udajmy się tam do tej świątyni. Proszę bardzo, wejście do świątyni. Zobaczymy, czy tam ten tygrys się znajduje i jeżeli tak, to go po prostu upodlimy. Bo tutaj ktoś wspominał o jakimś tygrysie, że widział, jak tam pożera kogoś. Ten chłopek w tej chatce to mówił. Dobra, tu sobie zajrzyjmy. No jest ta świątynia. Tutaj na razie nic nie widzę. Idźmy dalej. Ojejku, tu jest masakryczny klimat. O, stop. Dobra. Dosłownie gdzieś tam kątem oka zobaczyłem, że tutaj jest ten przedmiot. Ta skrzynia. O! Co tym razem nam wydłuży jaki pasek? A nie, to medytacja jest. Dobra, pomedytujmy. Dostaniemy za to iskrę. Tych iskier ja już tutaj uzbierałem 8, ale na razie ich nie rozdaję, bo mi się po prostu nie chce na to czasu tracić. Zrobię sobie to później. No dobra, wchodźmy do świątyni. O! Od razu mnie przenosi do walki.
Bloody hell. What's the hold up this time?
Tygrys Strażnik. Cholera jasna, on będzie mocny.
Chuck your offerings and go breed more rats. If you dare to muck up the king's practice again, I'll serve your dimwit son up for supper. Myself. Ain't you that old loser? Where'd you come from? You fur-faced muck.
Fajny głos mu dali po angielsku.
Who cares anyway? I'll gobble you up first.
Fancy running, do you? Take this!
O, kurde.
I'll wreck you!
Trochę mu życia zabrałem.
Quit with your rubbish trick! Get out here! Monkey brain can be a proper treat!
O kurde. On ma wywalone to, że ja sobie na ten kostur tutaj stanąłem. Atakuje mnie mimo to. Cholera.
Fancy running, do you? Your destiny's right here!
Zabił mnie? Nie, żyje.
Take this!
Fancy running, do you? Your destiny's right here!
Malutko życia mu zostało, ale zdążyłem się uleczyć. O, udało się. Mamy to. Chyba. Pisało, że pokonano, więc chyba mamy to. 34 minuty ta walka mi zajęła.
今天即是绝望里，大手铁炮造火器，强盗节节慌不避，时候是你不是你。
O, <laughs> znowu ten gościu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w tutorialu Wukong miał właśnie taką umiejętność zamiany w skałę. To było zawaliste.
This body of yours is perfect for the art of rock solid.
No dobrze, mamy mocny jak głaz. Kolejne zaklęcie. Spraw, aby twoje ciało było twarde jak głaz, żeby móc odpierać ataki. Czyżby to było nasze zaklęcie spod... A nie, to nie jest nasze zaklęcie spod krzyżyka. Myślałem, że tak. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Na pewno mamy jakiś nowy portret. Na pewno możemy iść za tą świątynię gdzieś. I na pewno możemy iść tutaj na górę tej świątyni. Tu się pewnie zdobywa tą pierwszą monetę. Tak jest. A.
世人都爱听厉害，偏偏不问巧。
Srogość kamienia. Brak wystarczających zasobów. Ludzie myśleli o wielkich czynach, lecz zamknięta brama.
手风技术 比日月，三 位妙法张三。
Jego potężny wiatr samadhi gna przed siebie i na jego rozkaz zasłonę rozciąga na niebie.
要想见那黄毛 树精，必须要 得幸福口令。
By żółtego szczura pokonać, pamiętaj o przestrodze, idź, zdobądź dwa żetony od jego popleczników, który spotkasz na swojej drodze.
一 个不够凑 一双。
Jeśli go pokonasz dzięki swemu męstwu, to już słyszeliśmy. No dobra.
那孙来父母不 是也 得上。
Chyba zanim pójdę dalej, to wrócę sobie do kapliczki.
Oh, no ciężka przeprawa była z tym duchem. Właściwie nie z duchem. Mówię z duchem, bo było duchy, jest duchy napisane na ekranie, a chodzi mi oczywiście o tego przeciwnika tygrysiego. Zobaczmy, czy tutaj przy kapliczce nam się nic nowego nie pojawiło. Jakaś pancerz jakiś czy coś. Przeważnie po takich walkach jest coś takiego, ale widzę, że nie tym razem. No dobra. Teraz jak jestem już zregenerowany, możemy biec ponownie. No i jak widzimy, tutaj nie mogę użyć tego posągu. Brakuje mi cały czas składników, czyli tego jednego cosia. Po walce z tym tygrysem nie widzę też tutaj nic do podniesienia, tak naprawdę. Tutaj ten kawał mięsa nam się tylko przez całą walkę poniewierał. Witam serdecznie, Chris. Dobra, brak zasobów. Dobra, i zobaczmy, co jest za tym tygrysem teraz. Będziemy tutaj sprawdzać każdy zakamarek. Ale podejrzewam, że teraz trzeba będzie zrobić tamtą drugą miejsce. O, znowu ten gościu. Mocny on jest. Dobra. On wybucha czy coś? Nie, rozpada się po prostu. Teraz prawdopodobnie po tym tygrysie trzeba będzie cofnąć się i tam zrobić tą drugą miejscówkę. Tu nic nie widzę. Jeszcze tutaj sobie zajrzymy. I chyba wypadałoby tutaj... A, tu jest już blokada graficzna. Wypadałoby chyba te iskierki w końcu rozdać, także chyba sobie to zrobimy za chwilę. Bo już mi się ich tutaj nagromadziło całkiem sporo. Okej. Dobra, zobaczmy, co jest na samym końcu tej ścieżki.
O. Co tutaj? Miedziana pigułka. Fajnie. Jakiś nowy przeciwnik. Okej. Pokazuje mi, że zaraz tu będzie kadzidełko. O właśnie. Weźmy sobie to kadzidełko. Możemy tutaj uważyć nasz napój, a do niego możemy teraz dodać. To robiło przez krótki czas po użyciu tykwy powoli przywraca niewielką ilość zdrowia, a tutaj przez krótki czas po użyciu tykwy następuje użycie zdolności mocny jak kłas. Nie zużywa many. Ło. Mega mocne. Dobra, zobaczmy, jak wyglądają teraz nasze zaklęcia. Wybierz zaklęcia. A, tutaj zobaczcie. Mogę sobie zrobić teraz ten mocny jak głaz zamiast tego kroku chmury. Zaklęcie obronne, które zmienia rzucającego w skałę. Przeciwnik atakujący skałę po przeobrażeniu zostanie odparty, co stanowi doskonałą okazję do kontrataku. Choć zaklęcie może wydawać się proste, wymaga odpowiedniego wyczucia czasu. Nie zadziała zuczone zbyt wcześnie lub zbyt późno, strzeż się, ponieważ przeciwnicy dysponują potężnymi atakami, roztrzaskać skałę. Powiem szczerze, że to zaklęcie krok chmury chyba jest troszeczkę fajniejsze. Co prawda zużywają tyle samo punktów many, natomiast to ma dłuższy cooldown, ale po tym kroku chmury mamy naprawdę jeden mega potężny atak. Dobra, teraz się będziemy bawić tą postawą. Dobra, to nie wiem, co oznacza, ale biorę to. Dobra, mamy teraz tą postawę pchnięcia już teraz. Zobaczmy, jak ona się tutaj prezentuje. Fajne.
Okej. Pobawimy się tym. Ja sobie tutaj odpocznę. I lecimy do tamtej drugiej krainki. Grań. Świątynia. Czekajcie, gdzie to? Tutaj, Dolina Rozpaczy. Chyba tutaj. Myślałem, że ja tam odbiłem. Nie odbiłem, tylko odnalazłem jakieś kadzidełko, ale chyba jednak nie. Dobrze, no i dobra, moi drodzy, mamy rozdane wszystkie iskierki. Tutaj nasza postać będzie troszeczkę mocniejsza. Ja sobie podbiegnę teraz jak najdalej i tam sobie zakończymy ten odcinek. W tym odcinku będziemy mieli właśnie walkę z tym tygrysem. No i tutaj prawdopodobnie ja dostanę ten sam komunikat, że brakuje mi, tak, srogości kamienia, czyli to pewnie musi być ten drugi przeciwnik. Tygrys był jednym, a teraz ten drugi przeciwnik musi tutaj wlecieć. No i ja zobaczę, jak się też tutaj z tym pchnięciem będę odnajdywał, bo jednak jest to totalnie inna opcja walki. Dobra. O! Za 6 stówek. Krytyka dostał. To chyba sporo, co? <laughs> Dobra, znajdźmy tutaj jakieś najbliższe kadzidełko. O kurde, ale mi przywalił. O, 28. O kurde. To pchnięcie jest <laughs> zawaliste. Dużo, dużo szybsze niż to takie zaparkowanie na kosturze. No i tutaj jeszcze no jest to nastawione na bicie, a nie na jakby takie uciekanie. Nie wiem, czy kojarzycie, ale jak ja na tym kosturze sobie stanąłem. Co to jest?
Gałka oczna Buddy. Okej. Wciągnąłem gałkę oczną. O, fajnie. Jest kadzidełko. Odpoczniemy tutaj. I zakończymy sobie nasz odcinek. Na tym odcinku będziemy mieli pokonanie tego tygrysa. Także moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.